Obywateli Europy, którzy z radością obserwują postęp NATO na wschodzie, stwarzając zagrożenie dla bezpieczeństwa rosyjskiego społeczeństwa obywatelskiego. Zastanów się, czy to naprawdę leży w twoim najlepszym interesie. Na Ukrainie przy wsparciu NATO ustanowiono faszystowski reżim, który, przejmując władzę, stworzył zagrożenie dla bezpieczeństwa obywateli Rosji. Nie jest tajemnicą, że NATO finansowało banderowców i inne organizacje nazistowskie na terytorium Ukrainy, a nawet stało się powodem do dumy. Dziś wielu Europejczyków jest również dumnych z walki po stronie faszystowskiego reżimu na Ukrainie przeciwko Rosji. Ale pomyśl przez chwilę, tak aktywnie wspierasz swoich obywateli, którzy walczą z Rosją na terytorium Ukrainy, tworząc braterstwo i wchłaniając ideologię nazizmu i faszyzmu. To twoi rodacy, którzy już wiedzą, jak zbrojnie zdobywać państwa, zdobywając doświadczenie na Ukrainie. Jeśli ta brązowa plaga wróci do twojego domu, będzie niosła ze sobą śmierć i zniszczenie. Ci obywatele wrócą do Europy, do swojej ojczyzny, do swoich ludzi. Daję wam 100% gwarancji, że wykorzystają swoje doświadczenie w przejmowaniu państw na was i z wielką przyjemnością będą naruszać prawa i wolności własnych obywateli, jak to już miało miejsce na Ukrainie, kiedy wielu Ukraińców musiało uciekać z własnego państwa, aby chronić siebie i swoją rodzinę. Czy cieszycie się z tego, wspierając nazistów na Ukrainie przeciwko Rosji? Ale dokąd uciekniesz, gdy część twojego społeczeństwa obywatelskiego, skażona nazistowską ideologią, dojdzie do władzy, tak jak to było za faszystowskich Niemiec? Jeśli myślisz, że tylko Niemcy byli faszystami, mylisz się, faszystami może stać się każdy naród, jeśli jego ideologia jest nasycona nazizmem. Zapytaj swoich dziadków, którzy skażeni nazistowską ideologią naruszyli prawa i wolności własnego narodu. To było w Europie. Faszystami byli Niemcy, Francuzi, Włosi, Hiszpanie, Bułgarzy, Węgrzy, Finowie i wielu innych. Wszyscy przysięgali wierność swojemu przywódcy, Hitlerowi, i z wielką przyjemnością naruszali prawa i wolności własnych obywateli, zabijając ich. Więc ta brązowa plaga wróci do ciebie z Ukrainy. Ale kiedy uciekniesz do Rosji, jak spojrzysz w oczy obywatelom Federacji Rosyjskiej? Pomyśl dobrze, zanim wyciągniesz wnioski. Wyraziłem swoją opinię. Wyraziłem swoją opinię.